Jesteśmy w Ratuszu Warszawskim. Dziś złożyliśmy na prezydentowi Rafałowi Trzaskowskiemu petycję o usunięcie, zwolnienie osób zarządzających zarządem destrukcji miasta, pozornie zwanym Zarządem Dróg Miejskich, ponieważ to, co się da zauważyć, to jest to, że od wielu lat polityka władz miasta, ale przede wszystkim Zarządu Dróg Miejskich sprawia, że Warszawa staje się coraz bardziej miejscem nieprzyjaznym mieszkańcom, nieatrakcyjnym dla turystów, coraz pewnie będzie też mniej atrakcyjnym dla inwestorów. Warszawa, która nie tylko mogłaby, ale powinna być olbrzymią paromilionową aglomeracją, która by stanowiła kluczowy ośrodek miejski i gospodarczy w całej Europie Środkowo-Wschodniej, niestety powoli coraz bardziej stacza się do roli peryferyjnego, lokalnego, nic nieznaczącego miasta. Za to odpowiedzialne są władze Warszawy i dlatego chcemy, żeby zacząć. To, od czego trzeba zacząć, to usunięcie przede wszystkim kierownictwa Zarządu Dróg Miejskich.